W sześćdziesiąt sekund nauczę Cię więcej o odżywce białkowej, niż dowiedziałeś się do tej pory przez całe swoje życie. Czy białko w proszku to suplement czy jedzenie? Suplement diety i nie powinno być traktowane jako jedzenie czy zamiennik zrównoważonej diety. Czym w ogóle jest odżywka białkowa? Odżywka białkowa to skoncentrowane źródło białka, najczęściej w postaci proszku, który rozpuszczamy w wodzie lub mleku. Z czego powstaje odżywka białkowa? Najpopularniejsze odżywki białkowe powstają z mleka, a dokładnie z serwatki. Chociaż coraz bardziej popularne są odżywki roślinne. Jakie są rodzaje odżywek białkowych serwatkowych? Koncentrat, izolat i hydrolizat. Czym się różnią? Zawartością białka, szybkością wchłaniania i ceną. Czy odżywki białkowe są bezpieczne? Tak. Przy stosowaniu zgodnie z zaleceniami producenta odżywki białkowe są bezpieczne dla większości osób zdrowych. Czy odżywka białkowa jest szkodliwa dla nerek? Nie, jeśli masz zdrowe nerki. A w przypadku choroby skonsultuj się wcześniej ze swoim lekarzem prowadzącym. Czy mogę przyjmować ją nawet jeśli nie trenuję? Tak, jeśli chcesz zwiększyć swoje spożycie białka lub masz niedobory wynikające z diety. Czy można uzależnić się od odżywki białkowej? Nie, nie ma żadnych dowodów naukowych potwierdzających, że odżywki białkowe są uzależniające. Czy jako lekarz sam stosujesz odżywkę białkową? Tak. Czy jeśli mnie zaobserwujesz, będziesz codziennie dostawał porady na temat zdrowego odżywiania? Tak.